Dzień dobry, z tej strony Maćko, witam Was w kolejnym odcinku z mojej samotnej wędrówki przez Camino aż do samego Santiago. I w tym odcinku zaczniemy sobie spokojnie, ponieważ jest niedziela, 13 lipca, 13 dzień mojej wędrówki. W nocy dosyć popadało, dlatego jestem w bluzie, chyba po raz pierwszy, bo jest tak chłodno. I cóż, dzisiaj udaję się niecałe 6 km dalej, ze względu na to, że chcę sobie zrobić taki dzień odpoczynku, a Was zapraszam do odcinka. Jeżeli odcinek się spodoba, zostawcie pierdółki na dole, napiszcie komentarz, macie maila kontaktowego do mnie oraz jeżeli chcielibyście mi postawić kawkę, żeby mi się przyjemniej rano szło, to również macie taką możliwość. W opisie jest link. A w tym momencie ja zaczynam sobie dreptać. Mam pewien problem z nogą, dlatego dzisiaj postanowiłem już tak definitywnie, już mam nawet zarezerwowany hostel, żeby znowu nie pajacować, że kogoś spotkam i będę szedł dalej. Więc taki bardzo, bardzo spokojny dzień. Jest 7:30, a ja mam zameldowanie dopiero o 12:30, więc sporo czasu, ale to jest tylko 6 km, więc zobaczymy, co będzie w miasteczkach po drodze. Lecimy. Powiem wam coś, co może nieco śmiesznie zabrzmieć, ale stęskniłem się trochę za lasami. Od wczoraj idę lasem i przed tym przez ponad tydzień nie było żadnych lasów, żadnych drzew. I z tego, co mi powiedziało kilka osób wczoraj, prawdopodobnie to jest ostatni raz na bardzo, bardzo długi czas, kiedy lasami się w ogóle idzie. I cała reszta to już będą takie standardowo jak do tej pory, takie otwarte przestrzenie z polami. Muszę przyznać, że człowiek zaczyna doceniać coś dopiero jak tego zaczyna brakować. Przecież takie chodzenie sobie lasem jest cudowne. Ptaszki śpiewają, drzewa dają cień. O, z tyłu się słoneczko gdzieś tam przebija. Po prostu cudownie. Taka dygresja mnie wzięła. A ja sobie powolutku człapę, mam 2 km jeszcze do miasta Agues. Tam sobie zostanę na moment. Zobaczę, co tam jest ciekawego. Może coś mi się uda ciekawego nagrać i po mieście Agues, nie pamiętam dokładnie jak się nazywa to kolejne miasto, ale też jakoś na A.
I tam już zostaję. Naprawdę robię dzisiaj <laughs> zaledwie 6 km. No ale to lepsze od stania w miejscu, a też będę miał dużo więcej czasu, żeby się zregenerować. Przede wszystkim, żeby mi się noga troszkę podleczyła. Tutaj troszkę słabo jest, bo teraz do samego Burgos są takie wioski, gdzie nie ma ani żadnych konkretnych aptek, ani nic takiego, więc trzeba troszkę się przemęczyć. No ale nie ma tak źle. Ale tam ładnie słoneczko za mną świeci. Cudownie. Wow. Dobrze, ja sobie idę i zobaczę, co się dalej wydarzy. Bo jak wiadomo, nigdy nic nie wiadomo. I w tym momencie wchodzę do miasta Agues. Zostanę tu sobie jakieś pół godzinki do 9:00. Odepnę sobie nogawki, bo już się ciepło robi. I później ruszam do kolejnego miasta. Nie pamiętam naprawdę, nawet nie będę próbował, jak je się czyta. Ale w tym kolejnym mieście mam już nocleg, więc na spokojnie mam dużo czasu, bo 9:00, o 10:00 tam będę powiedzmy, a o 12:30 dopiero otwierają hostel, więc dużo czasu. I tutaj znak wejściowy, bo dzisiaj naprawdę powolutku idę. No cóż, tak to się zdarza, jeżeli się pajacuje na początku, a potem cóż, trzeba sobie radzić z tym, co jest. Agues. Dobrze, idę i może poczytam, może jest tutaj coś ciekawego do zobaczenia. O, na pewno jest kościół, <laughs> tak jak wszędzie, ale czy coś więcej, to nie wiem. Zobaczymy. Jestem tuż za Agues. Ła, moja noga. I tutaj jest coś podpisane jako most rzymski. Czyli coś bardzo, bardzo starego. Tutaj jest jakaś tablica informacyjna. Tylko nie jest po angielsku nawet, więc za wiele nie zrozumiem. Tu sobie można usiąść. I taki ładny, klimatyczny mostek. Interesujące. Dużo jest tutaj takich rzeczy dosyć wiekowych. Tam na dole płynie sobie normalnie strumyczek. I tu pola słoneczników oraz zboża. Strasznie dużo tutaj mają tych słoneczników. Tak w sumie jak się chodzi. Tylko na razie jeszcze są niewrośnięte. Ale no to kwestia czasu.
Tak dziwnie tam chmury nisko wiszą, praktycznie dotykają ziemi. Mi zostały 2 km do mojego miejsca docelowego i się cieszę, że podjąłem taką, a nie inną decyzję. Muszę dać sobie trochę, trochę spokoju, bo za bardzo cisnąłem. To jest moje pierwsze w życiu Camino i przypajacowałem i teraz mam. Ale zwolnię na jakieś 2-3 dni i później normalnie wrócę do robienia tego dystansu, który mi tam aplikacja pokazuje. Tylko że jak będę to robił, to będę to robił o wiele spokojniej. Nie tak, że będę wychodził o 5, żeby tam o 11 już być, tylko jak wyjdę o 5, to żeby być o 12, 13, takim spokojnym krokiem. Super jest to wypatrywanie znaczków tego Camino. Tylko nie wiem, czy tu prosto. Nie no, teoretycznie każe skręcić. Ale widzę, że tu jest taka fajna polna droga. Zamiast iść główną asfaltową, to chyba sobie tą pójdę. Tam widziałem zresztą, ktoś chyba nią już poszedł. Tak, tam idą. Tam nie będzie go nawet widać. Idzie mój nowy znajomy. Poznałem go już tydzień temu. Pan z Afryki Południowej. Niesamowite. A i tak wyprowadzimy to do punktu wyjścia. I tam daleko, tam widać tą wioskę, do której idę. Tutaj zbliżam się do znaku z nazwą miejscowości, w której zostaję. I to jest Atapuerca. No i to tyle będzie na dzisiaj z mojego chodzenia, bo tak jak wspominałem, trzeba odpocząć. Muszę dać się zregenerować nogą. Nawet przez ten ból nie miałbym ochoty iść dalej dzisiaj, tak szczerze. Nieważne, czy bym kogoś spotkał, czy nie, nie szedłbym. Muszę trochę odpuścić i tyle. Czas mnie nie goni, więc mogę na spokojnie. Jestem już w hostelu i chciałbym wam pokazać coś, co dzisiaj dostałem od jednej z osób. Jest to taka stara książka, znaczy stylizowana. Jest to notes pielgrzyma, który jest przekazywany w każdym hostelu kolejnej osobie i każda osoba może dokonać tutaj swojego wpisu z własną sentencją.
I to jest właśnie kwintesencja Camino, że tutaj historia jest przekazywana z ust do ust, tak samo jak tutaj w tej książce, w tym notatniku, z ręki do ręki. Więc to jest taka ciekawostka, której sam jeszcze nie doświadczyłem. I to dosłownie wygląda tak, że każda kolejna osoba wpisuje swoją część historii do całości i w finale ten notatnik ma wrócić gdzieś tam do właściciela z całym zbiorem historii z akurat tego Camino. Więc to jest coś niesamowitego. Tutaj w ogóle widzicie, jak to wygląda, że mam takie swoje pudełeczko, w którym siedzę. Tutaj zasłonki elegancko. No i teraz jest akurat czas siesty i za około 40 minut idę jeść coś, co ugotował mój znajomy z Hiszpanii, żeby mi pokazać tradycyjną hiszpańską kuchnię. Więc za dużo dzisiaj już nie nagram, zresztą też leżę i tą nogę oszczędzam. Więc prawdopodobnie słyszymy się jutro. Witam Was w ten ciemny, ponury poranek. Opuszczam miejscowość Atapuerca i muszę przyznać, że tutaj niewiele nagrałem z tej Atapuerki, chociaż uświadomili mnie w albergu, że trochę zachowałem się jak ignorant, ponieważ tutaj podobno znajdują się jedne z najważniejszych wykopalisk archeologicznych ogólnie dla Europy, coś takiego. I że tu niedaleko jest w ogóle całe muzeum, no ale cóż, tak wyszło. Jest trochę lepiej z moimi nogami. Nie wiem, czy dojdę do samego Burgos dzisiaj, ale spróbuję pokonać jakieś minimum 10 km. Teraz do kolejnej miejscowości mam 4,5, później będą 2, później 3 i coś, więc powoli, powoli będę sobie szedł. Jest wcześnie rano, jak widzicie, a właściwie nie widzicie, dlatego <laughs> można tak wywnioskować. Jest godzina 6:19, więc wyszedłem sobie nieco wcześniej, bo chcę iść wolniej, żeby tych nóg nie nadwyrężać, a jednocześnie no, chciałbym spróbować zrobić te kilometry, ale jak wyjdzie, to się okaże, bo jak wiadomo, nigdy nic nie wiadomo. Dobra, ja lecę, bo potrzebuję dwóch rąk.
I się usłyszymy później. Z tego, co mi wiadomo, teraz tak będzie wyglądać duży, duży kawał mojej drogi, że będzie mega płasko, więc myślę, że na spokojnie, powolutku sobie do tego Burgos dzisiaj dojdę i jutro już wyruszam dalej poza Burgos, bo nie lubię dużych miast. Aczkolwiek wiem, że parę osób zostało w Burgos i liczą, że się spotkamy, więc nie narzekam, tylko powoli człapę. Tak jak kropla drąży skałę. <laughs> Nie wiem, jak to będzie widać, ale dzisiejsza droga to jest momentami hardcore. I to nie chodzi pod względem technicznym, ale tu na przykład idzie wiadukt nad autostradą. Teoretycznie powinienem iść drogą. Nie wiem, czy to będzie widać, bo nie mam podglądu. Powinienem iść drogą, ale się nie da. To idę obok. I tu nagle jest coś ala taki mikro wąski chodniczek. Ja nie wiem, czy tędy mogę iść, czy nie mogę. Tam dalej w ogóle to jest lotnisko. No dobra, próbuję iść. Ale jest wesoło dzisiaj. <laughs> Ale idzie się cudownie. Tam jakiś wielki dym. Dobra, idę. O, teraz będzie fajny moment, bo ogólnie tutaj ten płot to jest płot od lotniska. I ja idę tam do miasteczka, tam sobie zrobię przerwę i żeby tam dojść, to muszę obejść tak jakby pas lotniska troszkę dookoła. Więc będę szedł, może jakiś samolot się uda nagrać czy coś. Zobaczymy. O, akurat w tym momencie samolot startuje. Tutaj z tego lotniska. Ale jazda. Tak blisko to chyba nie szedłem jeszcze pasa startowego. W sensie nie mówię już na terenie lotniska jak się było, ale tak ogólnie. I doszedłem do najbardziej imponującego miejsca w całym Burgos, a mianowicie do katedry. I muszę przyznać, że no jak zwykle kamera nie oddaje skali, ale się czuję przy tym taki malutki. I spróbuję wejść do środka i zobaczę, co tam w środku się kryje. Ale jestem zadowolony, że doszedłem do tego Burgos dzisiaj. Dobra, ja lecę ogarniać, co tu jest i zrobię jakieś przebitki. Tutaj widok na tą katedrę tylko z innej strony. Ale jest ogromna, robi wrażenie.
Tak jak się porówna ludzi, którzy tam chodzą, no to są jak mróweczki przy tym. Aktualnie nie będę wchodził do środka, tylko muszę sobie zająć miejsce w hostelu, bo jest otwarte o 12, a mój znajomy, którego spotkałem, powiedział, że raczej będzie ciężko, jeżeli się nie będzie jako jednym z pierwszych, bo będzie się długo czekać. No cóż, takie uroki tych albergów publicznych, więc nic się nie poradzi. A teraz się jeszcze tu przejdę. Może coś ciekawego będzie u góry. Ale robi się ciepło. Ale jestem szczęśliwy, że zdecydowałem się dzisiaj przyjść do Burgos. I jutro już będę mógł iść dalej. Ale tam jest ładny, nie wiem jak to nazwać, mozaika czy coś takiego. Zaraz tam podejdę i zobaczycie z bliska, ale jest imponująco. No, nawet nie wiem, co za bardzo mówić, no bo nie przygotowałem się zbytnio. Będę musiał troszkę sobie o tej katedrze doczytać ewentualnie, jeżeli będę chciał się coś wypowiadać na jej temat, ale to jest taki główny punkt, jeżeli chodzi o odwiedziny w ogóle tutaj Burgos ze względu na Camino. Jeżeli ktoś ma na myśli Camino. I tutaj wow, no robi to wrażenie. I tutaj jest ta mozaika, mural, coś pomiędzy. Dobra, ja się wyłączam i idę ogarniać, gdzie ja mam w ogóle nocleg. Dzień dobry, witam was kolejnego dnia. Jest dzień 16, ponieważ zostałem jeden dzień w Burgos po to, żeby tak porządnie odpocząć i ogarnąć swoje rzeczy. I teraz będę udawał się za Burgos na taką fajną, jakby to powiedzieć, krainę geograficzną nazywaną mesetą tutaj. Czyli jak dobrze ogarniam, to to jest płaskowyż. Więc ja tutaj za wiele nie nagram, później wam wytłumaczę co i jak. A aktualnie próbuję się wydostać z miasta, bo ja nienawidzę chodzić po miastach. Ale jeszcze kawałek i już będę za miastem. Więc lecimy z dniem 16. Dobrze, wyszedłem już z Burgos, więc mogę na spokojnie opowiedzieć co i jak. Wczoraj miałem całkowity dzień resetu, ponieważ Raz, moje ciało potrzebowało regeneracji, dwa, żegnaliśmy się z kilkoma osobami, które gdzieś tam już rezygnowały albo musiały zmienić swoje plany. I dwa, też dużo czasu spędziłem z moim nowym znajomym. Ciekawostka, z kraju Basków. Nawet nie wiedziałem wcześniej, że coś takiego istnieje, który był historykiem. No i poszliśmy sobie do Muzeum Antropologicznego, historii ewolucji człowieka w Burgos. No i tam zaginęliśmy na parę godzin, ponieważ no, iść do takiego miejsca z historykiem, no to jest, <laughs> że tak powiem, coś niezwykłego. I też tam byliśmy trochę w barze, bla, bla, bla. I stwierdziłem, że robię taki dzień zerowy, czyli 0 kilometrów, tylko odpoczynek. I dzisiaj właśnie wkroczyłem na teren tego płaskowyżu i około, naprawdę nie wiem, 8-10 dni czeka mnie wędrowania przez pustkowia tak naprawdę, ponieważ niezbyt wiele tu jest, tylko głównie tu są duże, rozległe, otwarte przestrzenie i niezbyt wiele dookoła. No ale wielu ludzi mówi, że to jest jeden z łatwiejszych etapów Camino, ponieważ jest całkowicie równy. Meseta. Muszę tą nazwę zapamiętać. Meseta. Tutaj na razie wokół mnie jest dużo zieleni, ale z tego co słyszałem, to się już niedługo zmieni. Odległości między miastami są coraz większe tutaj na tym obszarze. No i trzeba będzie mądrze planować wychodzenie. Tak jak dzisiaj wyszedłem chyba o 5. Jest godzina 6, zaczyna świtać, a to wszystko ze względu na to, że dzisiaj ma być 37 stopni. I do godziny maksymalnie 12 muszę już być w miejscu docelowym, chociaż jeszcze nie mam go wyznaczonego. Planowo to jest 20 km, ale może jak będę wcześniej, no to dołożę sobie jeszcze 6, żeby w kolejnych dniach przesunąć wszystkie punkty o 5 km, 5-6. I wtedy, jeżeli dojdę sobie do miasta Lyon, no to będę mógł na spokojnie zrobić kolejny dzień przerwy i iść do jakiegoś sklepu, wymienić na przykład buty, bo moje buty chyba nie przetrwają kolejnych 480 km, coś takiego. Bo właśnie też dzisiaj przekroczyłem 300 km. <laughs> Duża liczba. I tak oto to wszystko wygląda dookoła.
Mówię, na razie tu jest dosyć zielono, ale podobno to ma się zmienić. Więc tak woli wyjaśnienia, dlaczego dzień 15 zginął, ponieważ potrzebowałem dzień przerwy i też odpocząć od telefonów, od tej kamerki, od tego wszystkiego. Ale teraz już wracam z pełnią mocy. Już chodzić w końcu normalnie mogę. Już zapomniałem, jakie to jest uczucie. I teraz będę dreptał. Około godziny 7:30 powinienem być w pierwszym mieście. Tam sobie coś zjem. Pewnie tradycyjnie tortillas. Ale to też wam pokażę dokładniej, bo jakoś w ogóle tego nie pokazywałem, a to jest dosyć istotna kwestia. Więc ja idę i słyszymy się, jak będzie coś ciekawego. Został mi jakiś ostatni kilometr do miasta i jakoś rzadko kiedy człowiek ma okazję przechodzić pod wiaduktami. Zawsze się jedzie górą jak już, ale tak żeby sobie iść pod, no to muszę przyznać, że to robi wrażenie. Jakie to jest wielkie. Jo cię dupca. <laughs> Jestem w miasteczku Tardajos i jakoś tu wszystko jest dziwnie zamknięte. Chciałem sobie zjeść śniadanie, wypić kawę, no ale niestety nie uda się. Ale taka ładna, urocza mieścinka. I za 2 kilometry mam kolejne miasto. Jest godzina 8:08. W ogóle to jest chyba ostatni dzień mojego zegarka, bo nie mam kabla do ładowania. Zgubiłem. Stracił się. Więc dalej będę szedł bez zegarka. I tak. I sobie powoli idę, bo dzisiaj nie ma żartów z temperaturą. Na razie jest fajnie chłodno, ale później jak ma być 37, no to lepiej nie ryzykować życia, tylko żeby cisnąć kilometry, więc zobaczymy, jak to będzie. Ale jest tu ładnie. Pięknie! I widok takich pustkowi podobno będzie mi towarzyszył przez ponad tydzień. I chyba nie ma żartów. W mieście wcześniej, z którego wychodziłem, bo nawet tam nie stawałem, było pełno informacji, żeby się zaopatrzyć w wodę. No i że lepiej się trzymać razem z kimś, w razie gdyby ktoś udaru miał dostać słonecznego, bo no tu nic nie ma dookoła.
Nie ma żadnych szpitali, wiosek. Do najbliższej wioski, do której idę, jest chyba 7 albo 8 kilometrów, coś takiego. Ale nie chcę się zatrzymywać, ponieważ jest 8:50 i jest jeszcze fajnie chłodno. I mam na myśli 22 stopnie, a później ma być ponad 30, więc nie ma sensu się zatrzymywać, trzeba cisnąć. Więc lecę, ale widoczki, no nic tu nie ma. Jak to wygląda, proszę Państwa? Tu nic nie ma dookoła. Jest taka lampa, że oddychanie wysusza. Ale już 4 kilometry zostały i będzie jakieś miasteczko. I miałem iść dalej, ale nie, zmądrzałem i nie będę cisnął, zostaję. Ostatnie 2,5-3 kilometra, ale widok jest. Tam jest to miasteczko, do którego zmierzam. Miałem iść do jednego dalej, ale jest za gorąco, nie. Tak jak wcześniej wspomniałem, rozsądek, nauczyłem się już swoich limitów. Ja muszę odłożyć kamerkę, bo tu jest strasznie stromo. Tu można fajtnąć łatwo i w dół polecieć, taki żwirek jest. Ale widoczki, jej! Muszę przyznać, że te temperatury w Hiszpanii dla mnie są chore. Jest 10:20, nie będzie widać, ale jest 10:20, a jest 30 stopni. To jest nienormalne. Jest dramat, został mi ostatni kilometr i idzie on jak krew z nosa. No masakra. Stwierdziłem, że idę dalej, bo do większego miasta jest 10 kilometrów, ale w razie czego po 5 powinienem mieć jakąś opcję ewakuacji, jakbym się źle czuł czy coś, więc na bezpiecznie. Ale zaczyna smażyć niemiłosiernie. Ale idziemy. Zostały mi jakieś 2,5 kilometra, 3 może. I idę pośród tych pól i sobie słucham na słuchawkach muzyki z Gladiatora. Coś pięknego. Tylko jest tak gorąco, że przy najbliższym możliwym miejscu robię postój, bo mam jeszcze ponad pół litra wody, więc się nie stresuję. Ale do tego większego miasta raczej dzisiaj nie dojdę. A no trudno. Ale i tak jest pięknie.
Tak mi się chce z siebie śmiać, bo znowu się w coś wpakowałem na własne życzenie i teraz od jakiejś pół godziny siedzę sobie pod drzewem, po środku niczego, już wam pokazuję. No nic, to jest jedyne drzewo w obrębie chyba 3 kilometrów. I <laughs> jakimś cudem na farcie udało mi się wyłapać alberg, który jest 1,5 kilometra stąd, po środku dosłownie niczego. Druga kwestia, ja źle spojrzałem na aplikację, myślałem, że tam będzie miasteczko, wioska, cokolwiek, a to jest tylko jeden pojedynczy alberg po środku niczego i będą serwować obiad. Jaki ja jestem szczęśliwy, jaki ja jestem <laughs> szczęśliwy, że czasami w tej mojej głupocie to jest trochę szczęścia. <laughs> Teraz jest wpół do pierwszej, a o drugiej się ten alberg otwiera, więc posiedzę sobie tu jeszcze chwilę, bo jest tak mega przyjemnie. A jak się tylko rękę wystawi na słońce, to chcę ją spalić. I zobaczę, co dalej. Ogarnąłem się już w hostelu i nie doszedłem do miasta Hontanas, do którego chciałem dojść, bo już było za gorąco i już sobie sparzyłem nogi. No, muszę w te sandały albo lżejsze skarpety zainwestować przy najbliższej okazji. I zacząłem sobie montować materiał. I to by było na tyle w tym odcinku, ponieważ wyszło mi pół godziny. Ja teraz czekam sobie na obiadek, bo sobie wykupiłem i pani od wielu godzin coś tam podszykowuje już. I jutro nie wiem, co będzie, nie wiem, ile tego będzie, ale to zobaczymy w kolejnym odcinku. Jeżeli film się podobał, zostawcie pierdółki na dole, napiszcie komentarz. Słyszymy się już w kolejnym. Dzięki, cześć i na razie.